Dzień dobry moi drodzy, to jest Kameralnie, a dzisiaj dołączacie do mnie przy takiej spontanicznej akcji. No ale jest ze mną Jeep Grand Cherokee Trackhawk. Dzisiaj będziemy testować najszybszego SUV-a na świecie.
Cześć, Patryku.
Cześć Tomku, co ty tu robisz?
Słuchaj, trzeba to w końcu wyjaśnić.
Ale co?
Najszybszy SUV na świecie, robię właśnie test.
Nie, to ja testuję najszybszego SUV-a na świecie.
No i właśnie to trzeba wyjaśnić. Który będzie szybszy?
Mój przyspiesza najszybciej.
No właśnie nie. I to musimy dzisiaj zobaczyć. To co? Gotowy?
Dobrze, zróbmy.
Zróbmy to.
Cześć, jeszcze raz oficjalnie Patryk.
Cześć, Bartek.
Jedziemy obecnie Grand Cherokee w wersji Trackhawk.
Dokładnie tak.
Nie mylić z Trailhawk, który jest wersją typowo offroadową, z wyciągarką. I rzeczywiście ustaliliśmy już, że na drodze właściwie ten samochód takiego wrażenia nie robi. Jak jeździmy za Urusem, z którym przed chwilą się, nazwijmy to, ścigaliśmy, to rzeczywiście większość ludzi zwraca uwagę na żółte Lambo, a nie na białego Jeepa. I to jest chyba całkiem zrozumiałe.
No niestety.
Ten samochód nie rzuca się jakoś bardzo w oczy, tak poza tym, że wygląda z zewnątrz, no, jak powiedzmy, jak zwykły Grand Cherokee w dieslu, tylko z trochę obniżonym przodem i z czterema końcówkami wydechu z tyłu.
Tak jak rozmawialiśmy, to zmiany w tym Trackhawku są tylko i wyłącznie pod względem silnikowym i mechanicznym, a niestety nadwozie jest takie samo jak przy każdej wersji, obojętnie za jaką sumę byśmy nie kupowali.
Tak. To już ustaliliśmy przed chwilą. Robiliśmy sobie taki, wiesz, chałupniczy test, trochę drag race, oczywiście przepisowo, żeby nie było. Natomiast wyszło nam, że właściwie pod każdym względem Urus był lepszy.
Oczywiście.
To na pewno jest kwestia wagi, kwestia dużo lepszej skrzyni, chociaż ta skrzynia biegów, tutaj akurat 8-stopniowa automatyczna, aż tak bardzo nie ustępuje tym europejskim, powiedzmy, najlepszym skrzyniom. Trochę mi przypomina Mercedesa. Podobne wrażenia miałem pod względem skrzyni biegów, jak jeździłem GLC 63S. Akurat mi się zdarzyło kiedyś jeździć na torze. Moc nieporównywalna na pewno, bo tam 510 koni, tu mamy ich... No właśnie, teraz ciekawe, czy ustalimy, ile mamy koni, nie?
No, to znaczy ciężko stwierdzić, ponieważ w katalogu, typowo w katalogu, który podaje europejski Jeep, jest to 700 koni. Ale jak weźmiemy sobie, zakupimy takie auto, weźmiemy sobie dowód rejestracyjny, to z przeliczenia wychodzi nam 707.
Mhm.
Właśnie. Jak myślicie, ile w Jeepie Grand Cherokee w wersji Trackhawk jest koni? No, chyba najbardziej prawdopodobne wydaje nam się, że jest tych koni 717 i tyle podaje producent.
Dokładnie tak. W amerykańskim katalogu jest to 717 i to jest najprawdopodobniej ta prawdziwa wartość mocy tego samochodu.
Wyprzedzamy Urusa jedyny raz dzisiaj.
Raz się udało.
Jeżeli chodzi o dźwięk tego silnika, właśnie, czy to tak naprawdę słyszycie silnik, czy sprężarkę?
Mamy tutaj przycisk Launch Control, ale możemy go też z panelu dotykowego odpalić.
I to jest to, na przykład tak jak macie w Porsche, że tam musicie wejść sobie w ustawienia i wybrać launch control i tak dalej.
Tak.
Nie, tu jest po prostu jeden przycisk i od razu launch control jest aktywny, więc Amerykanie nie bawią się w takie wyszukiwanie w komputerze, grzebanie. Ci, którzy nie wiedzą, myślą, że mamy tutaj silnik HEMI o pojemności 6,4 litra, ale nic bardziej mylnego, bo jest to spadkobierca Hellcata, dlatego pod maską mamy 6,2 litra. Bardzo czuć, że zawieszenie jest dosyć sztywne. W zakrętach on też nie prowadzi się najgorzej. Z tego co wiem od ludzi, którzy testowali ten samochód w jakichś bardziej ekstremalnych warunkach, jeżeli uślizg się pojawia, to jest to <laughs> uślizg czterech kół, <laughs> co musi być dosyć śmieszne i niebezpieczne w takim samochodzie, bo masy mamy, przypomnijmy, 2,5 tony.
2,5 tony, tak.
I to czuć, jeżeli chodzi o przyspieszenie. Byłby to normalny Grand Cherokee, gdyby nie to, że pozbawili go reduktora. Czyli on już tak dobry w terenie nie będzie, jak ten zwykły Grand Cherokee.
Niestety nie.
No dobra, ale powiedzmy jeszcze o cenie tego samochodu.
Więc tak, jest to najdroższy Grand Cherokee, jakiego możemy dostać.
Czyli tak naprawdę najdroższy Jeep, jaki mamy w ofercie.
Najdroższy Jeep, no i ceny zaczynają się od pół miliona.
Od pół miliona.
Od pół miliona, więc
A orientujesz się, ile kosztuje egzemplarz tak wyposażony?
dokładnie 540 tysięcy. Za tą sumę już możemy pozwolić sobie na wyprzedzanie na światłach innych modeli, powiedzmy z kategorii SUV jak G-klasy, wszelkiego typu GLS-y, Cayenne, Porsche Cayenne czy Porsche Panamera.
Tak, no bezsprzecznie on się na pewno lepiej prowadzi niż klasa G Mercedesa, to nie podlega żadnej wątpliwości.
Dokładnie tak. Skręca przede wszystkim.
O tak, on skręca i to jest niesamowite, co mnie zdziwiło, szczerze ci powiem, bo jak wiesz, jak wsiadasz do auta amerykańskiego, to myślisz, że no dobra, no po prostej pojedzie, ale co potem? Natomiast jest właśnie jeden dysonans w tym aucie, który jest prawdziwy. To, że on przyspiesza jak super samochód, bo najlepsze wyniki potrafią sięgać 3,5 sekundy do setki, natomiast nie hamuje jak super samochód.
Dokładnie tak. No niestety nie.
To nie jest...
Droga hamowania jest dość długa, Bo może być to nawet do 50 metrów, jeżeli chodzi o przyspieszenie i hamowanie z launch controlu.
Czyli tak o kilka długości samochodu za daleko, niż jakbyś mógł się spodziewać.
Zdecydowanie.
Nie mam teraz pojęcia, jakie są wyniki sprzedaży tego samochodu i czy rzeczywiście ono jakikolwiek sukces odnosi. Na pewno ma sporo fanów, natomiast nie jest to pierwszy wybór.
Nie.
Nie jest to pierwszy wybór i mimo swojej ceny, ale jak oceniasz jego komfort przy codziennym użytkowaniu?
To znaczy tak, jeżeli chodzi o codzienne użytkowanie, to jest to auto dość komfortowo zrobione i przystosowane mimo wszystko na drogi, dlatego też te tryby jazdy są tutaj odpowiednie, że tą bestię możemy zamienić w zwykły miejski samochód, którym możemy podjechać sobie do sklepu, podjechać po dzieci, a za naciśnięciem magicznej różdżki możemy go wprawić w samochód, który będzie konkurował z modelami Porsche, właśnie z modelami Lamborghini.
Mhm. Tak.
Co prawda bez jakiegoś skutku pozytywnego, ale mimo wszystko jest to dobry przeciwnik.
Haha. To prawda. No jak będziecie mieli kiedykolwiek okazję, to polecam. Można wypożyczyć ten samochód przecież.
Oczywiście.
Od was.
Jak najbardziej można wypożyczyć. Zajmujemy się typowo właśnie wypożyczeniem tego typu aut, czyli aut sportowych.
Widziałem, widziałem, to prawda. Macie naprawdę fajne maszyny.
Baby, we can do this all night. Keep on second guessing our love, oh love.
Ja mam takie wrażenie, że jednak ta masa jest tutaj głównym kryterium, które ty zauważasz, siedząc za kierownicą tego samochodu. Tu wszystko jest wysokie, czujesz, że ciągnie ten silnik za sobą naprawdę potężną budę. To potęguje właśnie wrażenie, że samochód jest na tyle, przepraszam, bo o wielu samochodach można to powiedzieć, ale w pozytywnym tego słowa znaczeniu na tyle bezsensowny, że aż go kochasz, nie?
Dokładnie tak. No, tutaj jest dużo.
I to jest ta motoryzacja, której, kurczę, za chwilę może nam brakować, niestety. Mam nadzieję, że jak najdłużej będzie z nami obecna. Dzisiaj wyszedł nam taki szybki film dosyć. Także dostajecie taki skrótowy, spontaniczny film, ale myślę, że zdążyliśmy doświadczyć obu tych samochodów.
Spontanicznie, tak jest.
To znaczy ja teraz zdążę jeszcze doświadczyć chociaż trochę drugiego, ale jeżeli chodzi o Trackhawka, no to jakiś ogląd już mamy.
Przejedziemy się trochę Urusem, tak jest.
Oczywiście na test Lamborghini Urusa zapraszam do panów z Fun and Drive.
Wpadajcie.
Oczywiście link macie w opisie.
No i masz, no ścigają nas cały dzień.
Pamiętajcie o tym, że zawsze możecie zasubskrybować ten kanał, żeby towarzyszyć mi w mojej motoryzacyjnej przygodzie już na zawsze. <laughs> W każdym razie, do zobaczenia, moi drodzy. Zaproszenia już były, a teraz się żegnamy. I idziemy doświadczać Urusa. Cześć. Pa.
<laughs> Cześć.
All night, baby, won't you hold tight, hold tight, hold tight. The closer I get, the further you go. I wanna know, I wanna know if I walk away.